Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej każdego roku wydaje około miliona złotych na generalne remonty mieszkań po przeprowadzanych eksmisjach. Lokale są na ogół zdewastowane w sposób uniemożliwiający ich natychmiastowe, ponowne zasiedlenie.
Od kilkunastu do dwudziestu kilku to jest taki średni koszt. Oczywiście zdarzają się mieszkania, gdzie remont to jest trzy cztery tysiące, ale zdarzają się takie, gdzie jest czterdzieści tysięcy. Mieszkania większe i mieszkania no, często bardzo mocno zdekapitalizowane i wręcz zdewastowane wymagają niestety dużo większego nakładu lub zmiana funkcji czy funkcjonalności tego mieszkania.
Osoby, które otrzymują mieszkanie z miejskich zasobów, mogą mówić o szczęściu, bo czas oczekiwania na lokal jest długi, a jeszcze większa jest liczba osób czekających w kolejce.
Generalnie kolejka w Jeleniej Górze jest duża. Od sześciu do ośmiu lat oczekuje się na mieszkanie komunalne, trochę krócej na mieszkanie socjalne. Natomiast to też bardzo dużo zależy od liczebności rodziny. Często jest tak, że pojawiają się mieszkania mniejsze i szybciej jest, jest większa możliwość szybszego zakwaterowania mniejszych rodzin, natomiast z mieszkaniami dużymi jest troszeczkę większy problem. Aczkolwiek w ostatnich latach ten problem częściowo jest likwidowany nowymi zasobami, chociażby tymi budynkami przy ulicy Wyczółkowskiego.
Mieszkania w trakcie prowadzonych prac remontowych coraz częściej wyposażane są też w nowoczesne piece dwufunkcyjne w miejsce starych kaflowych. W tym roku na remonty pustostanów przeznaczono milion złotych. Pieniądze te zostaną wykorzystane do końca września.